Niebieskie witanie ludziom głosi dom.
Jesteśmy w Fatimie na nabożeństwie porannym.
Zdrowaś Maryja. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Stajemy w szczególnym miejscu. Chcemy dziękować Bogu za dar tego miejsca, za obecność Maryi w naszym życiu i chcemy powierzać wszystkie intencje, z którymi przybywamy. Jesteśmy na tej mszy świętej w polskiej grupie. Módlmy się także za naszą ojczyznę, nie tylko w naszych osobistych intencjach, ale za całą naszą ojczyznę, za Kościół. Módlmy się o powołania kapłańskie, zakonne, misyjne. Na początku tej mszy świętej przeprośmy Boga za swoje grzechy, byśmy mogli owocnie sprawować Najświętszą Ofiarę. Panie, który zostałeś posłany, aby uzdrowić skruszonych w sercu, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Chryste, który jesteś drogą, prawdą i życiem, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Panie, który objawiasz miłosierdzie Ojca, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię, dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja.
Panie Boże,
Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata,
przyjm błaganie nasze,
który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś Najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, w chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się.
Boże, Ty rodzicielkę Twojego Syna ustawiłeś także, ustanowiłeś także naszą Matką. Spraw, abyśmy nieustannie trwając w pokucie i na modlitwie za zbawienie świata, mogli coraz skuteczniej szerzyć Królestwo Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z Dziejów Apostolskich. Gdy Piotr i Jan przemawiali do ludu po uzdrowieniu chromego, podeszli do nich kapłani, dowódca Straży Świątynnej oraz saduceusze, oburzeni, że nauczają lud i głoszą zmartwychwstanie umarłych w Jezusie. Zatrzymali ich i oddali pod straż aż do następnego dnia, bo już był wieczór. A wielu z tych, którzy słyszeli naukę, uwierzyło. Liczba mężczyzn sięgała pięciu tysięcy. Następnego dnia zebrali się ich przełożeni i starsi i uczeni w Jeruzalem, arcykapłan Annasz, Kajfasz, Jan, Aleksander i tylu ich było z rodu arcykapłańskiego. Postawiwszy ich pośrodku, pytali, czyją mocą albo w czyim imieniu uczyniliście to? Wtedy Piotr, napełniony Duchem Świętym, powiedział do nich: przełożeni ludu i starsi, jeżeli przesłuchujecie nas dzisiaj w sprawie dobrodziejstwa, dzięki któremu chory człowiek odzyskał zdrowie, to niech będzie wam wiadomo, wam i całemu ludowi Izraela, że w imię Jezusa Chrystusa, Nazarejczyka, którego wy ukrzyżowaliście, a którego Bóg wskrzesił z martwych, że dzięki Niemu ten człowiek stanął przed wami zdrowy. On jest kamieniem odrzuconym przez was budujących, tym, który stał się głowicą węgła. I nie ma w żadnym innym zbawienia, gdyż nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Kamień wzgardzony stał się fundamentem. Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Niech dom Izraela głosi Jego łaska na wieki. Niech wyznawcy Pana głoszą Jego łaska na wieki. Kamień skarcony stał się fundamentem. Kamień odrzucony przez budujących stał się kamieniem węgielnym. Stało się to przez Pana i cudem jest w naszych oczach. Oto dzień, który Pan uczynił. Radujmy się nim i weselmy. Kamień skarcony stał się fundamentem. O Panie, Ty nas wybaw, pomyślność daj nam, o Panie. Błogosławiony, który przybywa w imię Pańskie, błogosławimy wam z Pańskiego domu. Pan jest Bogiem i daje nam światło. Kamień skarcony stał się fundamentem. Alleluja, alleluja, alleluja. Oto dzień, który Pan uczynił, radujmy się nim i weselmy.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. A gdy rozmawiali o tym, On sam stanął pośród nich i rzekł do nich: Pokój wam! Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha. Lecz On rzekł do nich: Czemu jesteście zmieszani i dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi, to ja jestem. Dotknijcie mnie i przekonajcie się, duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi, lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli, byli pełni zdumienia, rzekł do nich: Macie tu coś do jedzenia? Oni powiedzieli: Mu, dali mu kawałek pieczonej ryby, wziął i spożył przy nich. Potem rzekł do nich: to właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co napisane jest o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysły, aby rozumieli pisma i rzekł do nich: tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tego. Oto słowo Pańskie. Mamo, kochana mamo, jak trudno mi myśl ubrać słowa, by miłość Twoją wyśpiewać, ludzka niezdolna jest mowa. Bo w słowie matka mieści się całe nasze jestestwo. Przychodzimy do Ciebie, Pani Fatimska, nasza Królowa i nasza Matko, aby u Twoich stóp, jak Twoje kochane dzieci, wtulić się w Ciebie. Każdy z nas posiada matkę, tą ziemską i tą niebieską. A w tym szczególnym miejscu, kiedy dzisiaj stajemy pełni radości, po przeżywaniu tajemnic zmartwychwstania Pańskiego, i jak słyszymy, Chrystus ukazuje się swoim uczniom właśnie przy łamaniu chleba, przy Eucharystii, bo ona jest najwspanialszym darem Boga, jaki mógł zostawić człowiekowi. Zróbcie wszystko, cokolwiek powie wam mój Syn. Wskazuje Maryja na Jezusa. My przychodzimy dzisiaj do Ciebie, Matko, Matko pięknej miłości, za Twoim wezwaniem, abyśmy się modlili nie tylko za siebie, za swoje rodziny, za nasz kraj, ale cały świat. Bo tak bardzo dzisiaj światu potrzeba miłości. Tak bardzo dzisiaj światu potrzeba Twojego fiat, Maryjo, zaufania bez końca, bez kalkulowania, bez tak zwanego gadania o Bogu, ale właśnie gadania z Bogiem, rozmowy z Bogiem, czego nas uczysz. Twoja postawa jest pełna nadziei, której tak bardzo trzeba każdej i każdemu z nas. Stajemy z wielkim wzruszeniem, ale i głęboką pokorą, bo to miejsce jest nie tylko święte, ale to miejsce jest miejscem Boga, który mówił do człowieka i mówi przez swoją i naszą matkę. Maryjo, kiedy stajemy w tym świętym miejscu, w tym trudzie pielgrzymowania, aby powiedzieć Ci o naszych radościach i smutkach, prosimy Cię, ucz nas każdego dnia zaufania do końca, do końca.
Kto ufa Bogu, ten nigdy, jak powie święty Paweł, nadzieja nigdy nie zanika, nie gaśnie. Naucz nas trwania przy Twoim Synu, bo to jest droga do świętości. Krzyż jest znakiem zwycięstwa. Tam szatan nie podejdzie, bo tam szatan został pokonany. Matuchno, Matko Pięknej Miłości, Maryjo, nasza Matko i Królowo, oddajemy Ci w opiekę nasze rodziny, naszych bliskich, nasze domostwa, nasze zakłady pracy i nas samych. I prosimy Cię, abyś nas prowadziła zawsze do swojego Syna. Pani Fatimska, która wzywa nas do modlitwy, modlitwy na różańcu. Różaniec jest najwspanialszą ręką i orędziem, orężem przeciwko złu i cierpieniu tego świata. Wypraszaj nam potrzebne łaski i bądź naszą Matką i Królową, bo my do Ciebie idziemy jako matki zatroskanej i matki słuchającej każdego z nas. Bądź naszą orędowniczką u Boga, bądź naszą przewodniczką, abyśmy każdego dnia, idąc za Twoim wezwaniem i wstawiennictwem, dążyli do codziennej świętości. Amen.
Zanieśmy do Boga nasze wspólne modlitwy i błagania.
Módlmy się za Kościół Święty, którego Maryja jest matką, aby zawsze wypełniał dzieło Jezusa Chrystusa, Syna Maryi. Ciebie prosimy. Módlmy się za pasterzy Kościoła. Ty, Maryjo, ocaliłaś cudownie Jana Pawła. Prowadź pasterzy dzisiejszego Kościoła. Ciebie prosimy. Maryjo, nazywamy Cię Królową Polski. Módlmy się za naszą Ojczyznę, aby pozostała wierną Chrystusowej Ewangelii. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Przychodzimy tutaj z różnymi intencjami. Przedstawmy je teraz przez wstawiennictwo Maryi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za trwających w grzechach, aby usłyszeli orędzie głoszone przez Panią Fatimską i nawrócili się od swoich grzechów. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
I za nas samych, abyśmy tutaj, w tym świętym miejscu, usłyszeli przede wszystkim głos wzywający do pokuty, nawrócenia, przemiany serc. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj Boże dobry Ojcze, przyjmij nasze modlitwy, przymnóż nam wiary, umocnij nas do życia zgodnego z Ewangelią. Przez Chrystusa, Pana naszego. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia.
Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich. Tobie je przynosimy, aby stało się dla nas napojem duchowym.
Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg, Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Boże nasz Ojcze, przyjmij dary przez nas złożone, oświeć nas światłem Ducha Świętego, abyśmy za przykładem Najświętszej Maryi Panny rozważali Twoje słowa i zachowywali je w naszych sercach. Przez Chrystusa, Pana naszego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Tobie, Ojcze Święty, zawsze i wszędzie składali dziękczynienie i abyśmy Ciebie wielbili, oddając cześć Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy. Ona, przyjmując niepokalanym sercem Twoje słowo, poczęła je w dziewiczym łonie, otoczyła macierzyńską troską początek Kościoła, rodząc jego założyciela. Przyjmując pod krzyżem testament Bożej miłości, wzięła za swoje dzieci wszystkich ludzi, którzy przez śmierć Chrystusa narodzili się do życia wiecznego. Gdy apostołowie oczekiwali obiecanego Ducha Świętego, łączyła swe błagania z prośbami uczniów Chrystusa i stała się wzorem modlącego się Kościoła.
Wyniesiona do niebiańskiej chwały otacza macierzyńską miłością Kościół pielgrzymujący i wspiera go w dążeniu do wiecznej Ojczyzny, aż nadejdzie pełen blasku Dzień Pański. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie, razem z nimi wołając: Święty, święty, święty.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Tajemnica wiary. Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał, Chrystus powróci. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Antonim oraz całym duchowieństwem.
Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Nazywamy się dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy, dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, w pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami: pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażmy sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem.
Oto Chrystus, Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Chleb rozmnożył, Panie, byśmy do nieba w drodze nie ustali. Tyś stał się manną wędrowców przez ziemię, dla tych, co dotąd przy Tobie wytrwali. Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował. Odrzucimy chwasty, bo łan dojrzewa, pachnie świeżym chlebem. Niech ziemia nasza stanie się ołtarzem, a chleb komunią dla spragnionych Ciebie. Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas.
Ty nas nazwałeś swymi przyjaciółmi. Jeśli spełnimy, co nam przykazałeś, Tyś naszym życiem oczekiwanie.
Bo Tyś do końca nas umiłował, do końca
Miłował. I za nas życie swe oddał na krzyżu, a w znaku chleba świątynia zostałeś. I dla nas zawsze masz otwarte serce, bo Ty do końca nas umiłowałeś.
Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował.